Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ninja Beauty. Ja nazywam się Ewelina Siatkiewicz, a dzisiejszy odcinek będzie o temacie, który ostatnio ciągle przewija się na różnych grupach. Czym myć rzęsy przedłużane i dlaczego? Moje drogie, ostatnio na grupach rzęsowych zauważyłam, że jest coraz większa ilość postów dotycząca szamponów do mycia rzęs, a może nawet nie tyle szamponów, co różnych pianek dostępnych, dostępnych w sklepach. Ja pamiętam, jak z pięć sześć lat temu naprawdę na rynku nie było preparatów specjalistycznych i wtedy po prostu były polecane żele miceralne, były polecane płyny miceralne, były polecane płyny do higieny intymnej. Były polecane szampony w piance Johnson's Baby dla dzieci do zmywania sztucznych rzęs. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy. Jeżeli pamiętacie, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Być może nawet same stosowałyście takie preparaty do mycia oczu. I to był już naprawdę wtedy mega progres, ponieważ wtedy to było super, że w ogóle te rzęsy są myte. Oczywiście rzęsy trzeba myć. Rzęsy mają funkcję ochronną oka. One mają wyłapywać wszelkie zanieczyszczenia. Jeżeli mamy przedłużone rzęsy, jeżeli mamy rzęsy zagęszczone, to faktycznie wyłapują tych zanieczyszczeń więcej. Zresztą wystarczy się naprawdę, dziewczyny, przejść, po prostu postawić samochód, przejść się chwilkę do swojego lokalu, czy do swojego domu, mieszkania i umyć rączki, które teoretycznie były wcześniej umyte. I zobaczyć, jakie jest zanieczyszczenie dłoni. I teraz zobaczcie, to wszystko zbiera się na naszych powiekach. Do czego może doprowadzić niemycie rzęs? Przede wszystkim <laughs> pierwsza główna rzecz to jest zapalenie brzegu powieki i zapalenie mieszków włosowych. Dlaczego? Dlatego, że mm, niedomycie rzęs powoduje, że w rzęsach zostaje też naskórek, który też się wokół rzęs, wokół włosa złuszcza. I niestety zostając tam powoduje, że tworzą się tam różnego rodzaju bakterie i środowisko, które absolutnie nie sprzyja temu, żeby rzęsy zdrowo rosły, naturalne i żeby dobrze rosły, jak również nie sprzyja też temu, żeby były, żeby była zdrowa skóra wokół, wokół rzęs. Więc bardzo często może dojść do tego, że mamy zapalenie mieszków włosowych. Może dojść do czegoś wstrętnego, strasznego, co zaraz zobaczycie tutaj na zdjęciach, czyli do nużycy powiek. Nużyca powiek, jeżeli ktoś widział to na żywo, no nużyca powiek niestety, ale w takiej wersji początkowej, w takiej fazie początkowej wygląda troszeczkę jak taki, jakbyśmy sobie podkładem rzęsę naturalną posmarowały.
W wersji już takiej, no powiedziałabym, zaawansowanej, no to jest po prostu są takie żółte, jakby prawie, że takie strupki, takie zaschnięta ropa na powiekach. To jest stan, w którym absolutnie rzęs przedłużać nie można i to jest stan, w którym trzeba już iść do specjalisty, ponieważ najczęściej dostaje się na to też różnego rodzaju maści. Ten stan powoduje, że rzęsa naturalna może <laughs> lub nawet na pewno wypadnie nam całkowicie dużo szybciej, będzie też stan zapalny i tak naprawdę będzie możliwość też opuchnięcia powiek. I ten stan nie bierze się z przedłużania rzęs, on się bierze z niemycia rzęs. Natomiast jeżeli my na co dzień tak naprawdę nie miałyśmy przedłużonych rzęs, ale tuszowałyśmy rzęsy, to docelowo te rzęsy były zmywane i one były zmywane różnymi preparatami do zmywania, czy to tuszu wodoodpornego, czy to y, tuszu normalnego, czy specjalne jakieś pianki, pianki do mycia twarzy, które zmywały nam makijaż. E, czy to, czy takie pianki sprawdzają się w przypadku w ogóle mycia przedłużonych rzęs? I tu niestety nasuwa się pytanie, czy jeżeli stosujemy zabiegi profesjonalne, czy powinniśmy też używać do tego odpowiednich, przeznaczonych do tego kosmetyków? Ja spotkałam się z tym ostatnio, że bardzo dużo osób używa pianki do rzęs, e, chyba Pini ona się nazywa, z Rossmanna, z Rossmanna? Nie z Rossmanna, z Pepco chyba nawet. Z Pepco być może albo z Rossmanna. E, takie pianki do mycia dla dzieci. E, słuchajcie, po pierwsze to, że dziecko jest delikatne i że skóra i naskórek dziecka jest delikatny, e, to jest jedna rzecz. Skóra dziecka tak naprawdę jeszcze nie ma wykształconej bariery hydrolipidowej, więc taką barierę bardzo często tego typu preparaty muszą wytworzyć. Jak ta bariera wpływa na rzęsy, które my przedłużamy? Po pierwsze, jeżeli my takie coś zalecamy klientkom, to mamy o wiele mniejszą trwałość naszej aplikacji na rzęsach, ze względu na to, że na rzęsach pojawia się właśnie wytworzenie tego typu bariery hydrolipidowej. Po drugie, jest to substancja, która świetnie oczyszcza, ale niekoniecznie oczyszcza z tego, co powinno być wokół oczu oczyszczone, czyli też nie wpływa na to, żeby, żeby praktycznie te rzęsy idealnie wyczyścić z tych substancji, które są potrzebne. Czyli z tego złuszczającego się naskórka, z wszelkich zanieczyszczeń, które są wokół mieszków włosowych. No i niestety tak naprawdę może teoretycznie po umyciu te rzęsy będą wyglądać dobrze, natomiast jeżeli chodzi o kondycję samą rzęs, ten preparat nie wpłynie na kondycję rzęs. My wybierając preparat tak naprawdę do czyszczenia rzęs w domu i oczywiście w salonie też, ale przede wszystkim w domu, jeżeli jesteśmy klientkami salonu kosmetycznego, powinniśmy mieć wybrane, wybrany taki preparat, który wpłynie też na kondycję naszego włosa. Ponieważ nie chodzi o to tylko, żeby oczyścić włosa, ale chodzi o to też, żeby go dobrze odżywić, ponieważ jeżeli my przedłużamy rzęsy, to zawsze jakieś obciążenie tych rzęs jest na rzęsach naturalnych. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, musimy go w taki sposób oczyścić, żeby zapewnić zarówno odpowiednie pH skóry włosów, rzęso, skóry włosów, skóry, skóry rzęs, E, <laughs> co ja mówię, skóry wokół rzęs. Więc to jest taka kwestia też, że to odpowiednie pH po pierwsze sprawi, że będą nam rosły o wiele zdrowsze rzęsy, o wiele lepszy będzie wzrost tych rzęs. To również wpłynie na to, że podczas zabiegów nasza stylistka nie będzie takiej sytuacji, że rzęsy nagle będą nie wiadomo dlaczego, ale nam się odklejać. To pH skóry wokół rzęs ma duże znaczenie, ponieważ ono też wpływa na, na późniejsze przeniesienie się na włosa. Dlatego te specjalistyczne szampony mają wpływać na stabilizację też tego pH. Co Wam na pewno polecam? Na pewno Wam polecam na rynku szampon Christiansi, ponieważ jest to szampon stworzony przez lekarzy. Jest to genialny szampon przed zabiegami stylizacji rzęs, ponieważ zaleja, zawiera też olejek z drzewa herbacianego, ekstrakt tak naprawdę z drzewa herbacianego, który wpływa na to, że mamy też działanie antyseptyczne wokół oczu, czyli jak się domyślacie, wokół oczu nie możemy dokonać żadnej dezynfekcji skóry, natomiast ekstrakt z drzewa herbacianego powoduje, że my tą dezynfekcję mamy automatycznie wykonaną. Jest to szampon, który był stworzony przez lekarzy po to właśnie, żeby doskonale oczyszczać rzęsy przed zabiegiem. Po oczyszczeniu rzęs takim szamponem faktycznie te rzęsy są już odpowiednio przygotowane, są czyste, są usunięte wszelkie zanieczyszczenia. Jest to fantastyczny szampon przed samymi zabiegami. Możemy go oczywiście używać też w domu, natomiast nie jest to też takie wymagane, ponieważ są też szampony troszeczkę tańsze, które możemy wykorzystywać jak najbardziej w domu. I na przykład takim szamponem, który jest polecany zarówno przed zabiegami, jak i przed, <laughs> jak i w domu, w celu właśnie przede wszystkim oczyszczenia rzęs, ale też odżywienia, jest szampon Wow z Magnitica Lashes. Dlaczego ten Wow jest takim cudownym szamponem? Przede wszystkim zawiera takie zestawienie środków naturalnych, które nie tylko mają doskonale oczyścić nam włosa, wejść w przestrzenie międzyrzęsowe, jak również oczyścić nam praktycznie skórę wokół rzęs. Mają także zniwelować wszelkie stany zapalne. Mają też spowodować, że będzie jakby przeprowadzona taka dezynfekcja, czyli będzie to działanie antyseptyczne również, jak również mają nawilżyć skórę wokół oczu i odżywić włosa, a także wpłynąć właśnie na to pH włosa bez zostawienia jakichkolwiek niepotrzebnych barier hydrolipidowych. Taki szampon kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i wystarcza nam naprawdę na bardzo długo, więc jeżeli chcemy cieszyć się dłużej stylizacją rzęs wykonaną przez profesjonalistę, to warto używać właśnie takiego profesjonalnego szamponu, ponieważ on nie tylko nam te rzęsy oczyści, ale on nam też je wzmocni. Dlaczego? Dlatego, że zawiera na przykład aloes.
Aloes, który ma niesamowicie dobroczynny wpływ na włosy. Jeżeli, jeżeli sobie cokolwiek przeczytacie na temat aloesu, to aloes niesamowicie też wygładza włosa, świetnie domyka łuski, jeżeli one się w jakikolwiek sposób, w jakikolwiek sposób otworzyły. Świetnie wpływa też na włosy na przykład o wysokiej porowatości, jak również niesamowicie odżywa cebulki włosów i odżywia cebulki włosów i pobudza je do wzrostu mocniejszymi. A pamiętajcie, że przy przedłużaniu rzęs my musimy także dbać mocniej od środka o te rzęsy, o to, żeby one po prostu faktycznie naturalne nam mocno, fajnie rosły, żebyśmy mogły naprawdę przedłużać swoje rzęsy jak najdłużej tego będziemy chcieć. Ja przedłużam swoje rzęsy od dwunastu czy trzynastu lat. Jak widzicie, <laughs> dalej mam mocne, gęste. Stosuję środki odpowiednie do pielęgnacji i dzięki temu nie mam absolutnie problemu z tym, że po kilku zabiegach mogłabym już swoich rzęs naturalnych nie mieć. Absolutnie takich problemów nie mam. Mogę w zasadzie wręcz można na moich rzęsach <laughs> różne niecenzuralne słowa mówić, chcąc je przedłużyć, bo jest ich tak dużo i są tak gęste. Aloes ma też świetne działanie, jeżeli chodzi właśnie o stabilizację pH. On po prostu stabilizuje nam pH skóry. Skóry zarówno wokół, wokół mieszków włosowych, czyli właśnie wokół rzęs. W ogóle skórę faktycznie, jeżeli używacie aloes w innych kosmetykach, to na pewno jesteście w stanie zobaczyć, jak on wpływa na pH. Dlatego bardzo często jest też w różnych tonikach do twarzy używany i dlatego naprawdę świetne produkty do kosmetyczne zawierają aloes. Szampon Wow zawiera również rumianek, który ma świetnie wpłynąć na okolice oczu. I jeżeli już tutaj jesteśmy przy dzieciach i piankach, to zauważcie, że jeżeli dziecku coś się dzieje, dziecko, nawet już kupujemy jakąś piankę do mycia niemowląt, to my tą pianką nie myjemy mu oczu. Absolutnie nie myjemy oczu naszą niemowlaczkę tą pianką do mycia niemowląt. Jeżeli potrzebujemy okolice oczu oczyścić, to robimy to najczęściej czym? Właśnie rumiankiem. I rumianek również znajduje się w szamponie Wow, ponieważ ma nie tylko działanie przeciwzapalne, ale rumianek fantastycznie nawilża nam delikatną skórę wokół oczu. Więc warto się zastanowić, na jakie części ciała u tego dzieciaczka używamy ten szampon w piance, który polecamy naszym klientkom na przykład do rzęs, a y, co tak naprawdę u tego dzieciaczka byśmy poleciły do oczu. To jest taka bardzo ważna rzecz. Oczywiście zawiera też wyciąg z kamelii. Kamelia fantastycznie też, też działa właśnie bakteriobójczo, czyli przede wszystkim eliminuje nam różne możliwości tych chorób typu nużeniec. Kamelia świetnie też właśnie powoduje, że włos też się dodatkowo odżywia. No i jednak ma też to takie działanie właśnie antyseptyczne. Polecam naprawdę, dziewczyny, przemyśleć sprawy profesjonalnych kosmetyków, ponieważ Ja nie wiem, czemu my się tak czasami boimy polecić naszym klientkom coś dobrego dla nich, coś, co będzie później dla nas też dobre, bo jeżeli klientka w domu wykonuje swoją pracę, słuchajcie, to jest tak jak z trenerem, który, który ma klientkę swoją na siłowni. Jeżeli przychodzi kobieta na siłownię ćwiczyć, to to nie jest tak, że jak ona wyjdzie z tej siłowni i już z tym trenerem zrobiła to ćwiczenia, to później przychodzi do domu i zjada <laughs> kubełek, kubek z K F C, popija kolą i, i przegryza tabliczką czekolady, bo efektów nie będzie. I tak samo jest z stylizacją rzęs. Jeżeli chcemy, żeby te rzęsy naprawdę wyglądały pięknie i mamy wykonywane je przez profesjonalistę, który robi nam ten zabieg odpowiednio, to później jest też odpowiednia, potrzebna pielęgnacja pozabiegowa, po to, żeby odżywiać też włosa naturalnego, bo to naturalny włos nam trzyma całą tą stylizację, więc absolutnie nie bójmy się podać tego swoim klientkom. Mm, To nie są ceny typu dwieście trzysta złotych za szampon do rzęs, to jest cen, to są ceny właśnie w okolicach sześćdziesięciu złotych, czasami nawet mniej, ale warto sprawdzić składy tych szamponów też, co one dają, w jaki sposób będą wpływać na, e, włosa klientki, bo dzięki temu, moje drogie, klientka odwdzięczy Wam się pięknym dbaniem o rzęsy, Wy będziecie mieć o wiele trwalszą aplikację rzęs i o wiele więcej opinii. Pamiętajcie, że jesteście ekspertkami, nie bójcie się tego pokazać swoim klientkom, nie bójcie się pokazać swojego profe-, profesjonalizmu w postaci również profesjonalnych kosmetyków. Życzę Wam więcej, więcej, e, klientek, które będą czyścić rzęsy profesjonalnymi szamponami. E, na pewno, mm, odradzam, e, odradzam rozrabianie szamponów. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że my rozrabiając szampon w saszetce, rozrabiamy też konserwanty. Szampon do rozrabiania jak najbardziej nadaje się do salonu, ponieważ go szybko zużywamy w salonie. Natomiast w domu klientka taki szampon rozrobiony stosuje przez praktycznie prawie cały miesiąc lub nawet dłużej. I niestety, ale te konserwanty już nie działają i niestety właściwości tych kosmetyków już nie są dobre, już są nieświeże, więc absolutnie, absolutnie odradzam, mm, rozrabiane szampony dla klientek w domu. Natomiast jak najbardziej polecam odsprzedaż produktów, które Wam pomogą i pomogą Waszej klientce. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze. Jest to temat dość sporny, mam nadzieję, że dzisiaj go dość konkretnie wytłumaczyłam. Czekam na Wasze propozycje również tematów. No i subskrybujcie nasz kanał Ninja Beauty i oglądajcie nasz, nas w środę o dziewiętnastej. Pozdrawiam!